Cześć, witajcie. Jest ze mną oczywiście Łukasz z kanału Składam Klocki, a dzisiaj pochodzimy sobie po takich typowych sieciówkach i posprawdzamy, co właśnie różne supermarkety, hipermarkety oferują, jeśli chodzi o zestawy Lego na święta.
Dokładnie popieram.
Zaczynamy sobie od Auchan. Łukasz, bardzo proszę tutaj coś, coś wybrać fajnego tutaj.
Co by wybrał akurat z tej półki cenowej?
No właśnie, co ty byś kupił?
To jest najbardziej opłacalne. To co mówiłem u siebie w zeszłym tygodniu, to jedynie się opłaca z tego wziąć. I najlepszą ma cenę z tego. I cały czas mimo wszystko.
Ale, ale jeśli chodzi o Lego Speed Champions, no to tu jest akurat dobra cena za tego Dodge'a.
To jest to? osiemdziesiąt?
siedemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć.
Czekaj, aż, aż się muszę upewnić w necie, bo, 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 nie, bo nie uwierzę.
Nie jest najgorzej. Nie jest najgorzej.
Siema.
Znaczy pewnie na necie jest taniej o kilka złotych, ale jak na, jak na stacjonarny sklep to jest naprawdę nieźle.
sześć, dziewięćset dwanaście. Czekaj, aż muszę, aż muszę sprawdzić.
Tutaj Łukasz sprawdzi.
sześćdziesiąt dziewięć złotych. No to dychę jest dychę tak naprawdę drożej niż sieci, ale nie zmienia, nie jest źle.
No, ale nie jest źle. Nie jest źle. O, Nowy Jork, zestaw, który chciałbym kupić, ale, ale nie ukrywam, że trochę taniej.
Nie, taniej, wiesz co, one latają po sto osiemdziesiąt złotych albo koło, bez problemu nie da się dorwać.
Mhm.
Zaporówki są z Ninjago, to akurat tobie zostaje, bo dla mnie...
Tak, Ninjago...
Ja, ja z Ninjago widzę tylko jeden zestaw i to jest jedyny zestaw dla mnie.
Tak, Łukaszowi bardzo podoba się właśnie złoty Ultra Smok. Nie no, generalnie trochę jest tutaj tego Ninjago. No mi też po-, bardzo podoba się złoty Ultra Smok, aczkolwiek no cena, on generalnie kosztuje katalogowo tam ponad, grubo ponad sześćset złotych. No tutaj jest pięćset sześćdziesiąt siedem i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, więc nie jest najgorzej. Bardzo fajny zestaw, super minifigurki. O, tutaj widzę, że mamy... E...
Nie, kolejnego pretendenta najlepszego setu.
Tak. <laughs>
W tych setach jedyne co było fajne, to były te flagi właśnie zrobione. To było jedyne dobre co było w tych flagach i tak naprawdę w każdym secie mieliśmy unikatowe flagi i...
Tak, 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 tak. Akademia Wojowników Ninja. A to jest generalnie dobudówka do Dojo, nie wiem czy wiesz, tak.
Tak, wiem, wiem. To, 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 to Dojo, którego tutaj nie ma.
Ty... Nie ma niestety.
Tak sobie
Dobra, idziemy dalej.
najlepsza seria tak naprawdę w tym roku. To mnie, to mnie zadziwiło akurat ta seria z tego. To jest najlepsze.
No tak, bo masz jeden zestaw.
Tak, jest to zarobiście tania seria, bo stówka za to, to to jak za darmo.
No i tu, no i tutaj słuchajcie, mamy taki fajny, fajnego Mikołaja. Powiedzmy, że to Brickheads. No taki kartonik. Fajny, fajny. <laughs>
Dla mnie to jest hit. To jest dla mnie najlepszy hit tak naprawdę, który możemy kupić.
sto trzy złote. No przepraszam, sto dwa złote i dwadzieścia dziewięć groszy.
Jakby, jakby ktoś chciał, to saszetka jeszcze <laughs> przychłonie.
I już ktoś sobie właśnie tutaj otworzył saszetkę. No tutaj niestety jest tylko jedna, znaczy była jedna minifigurka z dwudziestej trzeciej serii.
Czekaj, a cztery plus...
Docy, docy, no takie, takie po prostu sobie zestawy.
To mi się podoba akurat na Maxa, ale na pewno nie w tej cenie są to po dwadzieścia pięć lat.
Tutaj mamy, o, świąteczny zestaw, z... Ej, powiem ci, że pierwszy raz to chyba widzę.
To też mnie akurat dziwiło na Maxu, niektórzy życzyli ten zestaw świąteczny, ale jest fajny, dodatkowe elementy.
Fajne, fajne. To się nazywa minifigurki twoim zdaniem? To jest duplo?
Tak, to są minifigurki.
Dobra, okej.
I jeszcze to na Maxa chcę sobie wziąć, tylko do tego to jest genialne też w samej konstrukcji, tylko to tu jest jeszcze kręgielnia, tylko do, do tego jeszcze potrzebne są
No to, to jest kręgielnia, tak? Jeszcze jakiś salon gier.
Zestawu chyba Domek Przyjaźni. Przebudowywało się to bardzo fajne centrum handlowe.
No i później mamy jeszcze tutaj taką wysepkę z zestawami. Pociąg, no pociąg bardzo dobra cena. pięćset sześćdziesiąt dziewięć złotych.
No ale to mnie akurat dziwi z tym pociągiem. To jestem na maksa zdziwiony, że oni ten pociąg, pociąg wrzucili w takiej cenie.
No. Bardzo, bardzo dobra cena. Aczkolwiek no moim zdaniem generalnie, no mi przynajmniej ten pociąg się nie podoba za bardzo. Nie wiem jak tobie. Co sądzisz?
Wiesz co, dla mnie się podoba jest metro. Oni zrobili sobie po prostu pociąg takiej szybkiej kolei jak metro, albo Pendolino takie pseudo.
Aha.
I to mi się akurat podoba wykonanie tego.
Tak, no.
Epicka cena za imperialny myśliwiec T I dwieście pięć złotych.
dwieście pięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, wow. No i oczywiście brikety, ja sam mam ten zestaw Mandalorian.
Ale nie za tą cenę.
No nie za tą cenę, nie za tą cenę.
W necie jest po siedem dych.
Tak, dokładnie. Ja nawet za sześćdziesiąt chyba kupiłem. A, no i mamy jeszcze Batmana.
Ja też.
I tutaj warto jeszcze zwrócić uwagę na zestaw, aha, Lego Super Heroes, Lego Super Heroes.
Który się nazywa The Namor Throne Room z
Tak, zestaw ten tutaj kosztuje sto dwadzieścia siedem złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy, a w internecie jest lekko ponad sto dwadzieścia, no sto dwadzieścia dwa złote, więc naprawdę tutaj opłaca się zakupić ten zestaw.
sto dwadzieścia dwa. sto dwadzieścia dwa około.
A co generalnie sądzisz o samym zestawie?
Bardzo, jest to fajnie, adekwatne do filmu akurat. To jeden do jednego pokrywa się to z tym, co widzieliśmy w filmie, z tym tronem Namorem.
Mhm. Tak?
Mhm. To odzorowany, odzorowany jest dobrze.
No to, no to widzicie. No i na pochwałę jeszcze zasługuje żuraw samochodowy z serii Lego City. sto trzydzieści dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Taki właśnie żuraw samochodowy, bardzo fajny zestaw. No ja jeszcze go nie posiadam w mojej kolekcji zestawów Lego, aczkolwiek mam nadzieję, że niedługo się uda. O, nagrywa mnie. <laughs> Łukasz, co sądzisz o tym zestawie?
Sam mówię, jakie można super kupić. Zdecydowanie warto kupić, polecam. Nie, ale swoją drogą za sto trzydzieści dziewięć złotych to akurat warto sobie wziąć za, za tą cenę, rozważyć to.
Swoją drogą czuć już powoli ten klimat świąteczny. Łukasz, czy czujesz te zbliżające się święta?
Tak, w szczególności jak widzę tego creepy Mikołaja, który grał.
Fajny Mikołaj. Worek na prezenty! Jak miałem, nie pamiętam ile to było, kurczę, a z dziesięć lat temu to pamiętam, że wujek przebrał się za Mikołaja i, i przyszedł z takim workiem prezentów i dał mi zestaw, który już mam. <laughs> Dobra, idziemy do domu Wiktorii, bo Łukasz musi jakieś elementy zakupić.
I zobaczymy, czy w końcu włożył coś na półki swoje, bo ostatnio jak byliśmy, to było jedno wielkie czarna dziura.
A powiedz ty mi, co planujesz zakupić?
E, wiesz co, muszę dokupić te elementy do budowy tego mojego sklepu skończyć, bo brakuje mi tam tak naprawdę z trzydziestu czterdziestu klocków i zakończę etap budowy tego i będę mógł przejść dalej.
I masz nadzieję, że znajdziesz coś w domu Wiktorii.
Mam nadzieję, że znajdę, choć moje nadzieje mogą być płodne, ale
No to idziemy. Szukamy z Łukaszem. Łukasz, pokaż jakich elementów.
potrzebuję czerwieni jak najwięcej. Może w końcu uda mi się epicki.
Dobra, jak najwięcej. Chcę mieć ciemny, ciemny czerwony.
E, chyba to jest ciemny, nie wiem. Nie?
A konkretnie takich trójkątów. Takich.
Tak, jeszcze przynajmniej dwie sztuki potrzebuję.
Dobra. A jest, jest, jest.
A jest. Masz? Dawaj.
Jest.
Dawaj, dawaj.
I jeszcze, jeszcze jedną? To tutaj masz.
A daj jeszcze jedną, dobra. Już na, na, na zapas wystarczy jest.
Super. <laughs> Trafiłem. Tutaj mamy jeszcze takie właśnie zestawy pakowane właśnie w takie białe kartony z instrukcją. No tutaj mamy na przykład z Lego Jurassic World, tylko że brak dinozaurów i bez ludzików. No i tutaj też Lego Jurassic World.
Sam helikopter, aby coś potrzebował, ewentualnie samo z tego, z ale to z tego setu cztery plus.
Tak. Taki płot. <laughs> Tam jest ten set swoją drogą.
Nie, sam u góry pudło z niego.
Tak. Tutaj, o, Lego Atlantis, ale to jest akurat ciekawa sprawa.
Więcej mam.
Tak, i zawiera cztery, cztery minifigurki. Fajnie, fajnie. No.
Brak jednej naklejki. To jest spoko, no. To jest ten stary z Legolandu, jeszcze stary z instrukcją do wszystkim, to jest krokodyl tak naprawdę.
O. Za osiemdziesiąt dwa złote.
O.
No jest sporo, sporo fajnych minifigurek, ale też jeśli chodzi o zwierzątka, to tutaj są właśnie takie świnki.
Jak naklejki? No, zgadzam się z tym.
Super.
No, to, no to groma tych świnek jest, to jest farmy nowej. Akurat. Stary rycerze też bardzo dostanie. No może nie ten akurat, ale ten jest fajny, fajny.
Też dotsów jest trochę. No i rycerze wiadomo.
Z Friendsów coś jeszcze ciekawego? Fajne ręce. Nie ma nic ciekawego.
A tutaj mamy między innymi Ninjago, Star Wars.
Lipa. Star Wars coś wziąłeś? Gdzieś to Star Warsów czy jest lipa taka?
Nie. Trochę lipa.
Mikołajowy jest ten Citri.
A jest, faktycznie.
Nie tak źle. Jest mikołajowy Citri, nie tak źle.
Wyszliśmy właśnie z domu Wiktorii. Tutaj Łukasz takie elementy sobie zakupił. Udało się większość kupić.
Większość mam, wiesz co, do sklepu już mam dziewięćdziesiąt procent mam do sklepu już kupione w tym momencie, więc będę mógł skończyć budować przynajmniej tą największą się, dziękuję.
Bardzo proszę. Ale też niestety za dużo się nie, nie dało nagrać, bo szczerze pierwszy raz widziałem taki ruch tam.
No ale to jest normalne, w sobotach mam szczery. Powiem ci, że to jest normalne.
No to ja też byłem przeważnie z chłopakami yy, z cebulowej ekipy w soboty, no i było może trzy osoby.
A dzisiaj pełen sklep młodzieży, która przyszła po klocki za czterysta złotych za chwilę.
Dzisiaj, dzisiaj, dzisiaj dużo osób. A, młodzieży, młodzieży. <laughs>
Czy nie uważasz się za młodego?
No. Patrz, jaka tam grupa wiekowa była. <laughs>
Aj, czepiasz się słownictwa i detali.
Dobra, idziemy dalej. Jesteśmy sobie w Pizzy Hut. Ja tutaj wybrałem pizzę Texas średnią. I jeszcze sobie oczywiście dobraliśmy sosiki, tam jakieś nalewki i, i tym podobne.
Akurat na hawajską zdecydowałem i na tą piękną wielką dolewkę ich jako jak jedziemy.
Dobra, co wybrałeś? Hawajska.
Hawajska. To nie jest pizza, wiem. Zaraz mnie ludzie znienawidzą za hawajską. Ale tak już mam.
Czyli średnią, tak?
Średnio, średnio, średnio wzięliśmy.
Średnią, dobra. No, no to czekamy teraz na naszą pizzunię. Na nasze pizzunie, bo dwie zamówiliśmy.
No. Ładnie.
Ale elegancko, tutaj mamy pizzę Texas. Jeszcze na takiej właśnie jakiejś, no nazwijmy to patelni, w takiej foremce.
W specjalnym cieście, bo to jest chyba New York Style się to nazywało.
Dokładnie, dokładnie. Tak, to jest właśnie jakieś tutaj ciasto, ciasto pan i tutaj mamy właśnie w takiej foremce otrzymujemy.
Pan.
No i jeszcze tutaj Łukasz ma hawajską i mamy jeszcze oczywiście zestaw sosików. No, no to smacznego.
Dokładnie. Dokładnie, to smacznego.
Jesteśmy teraz w Smyku. Łukasz, proszę tutaj o ocenkę jakąś.
Oceniam, że jest bardzo dobry towar.
<laughs> Który zestaw tutaj najbardziej...
Zdecydowanie bardzo dobry.
O, są jakieś promocje.
To, ale to jest w dobrej cenie ogólnie, za dziewięćdziesiąt dziewięć to jest dobra cena za ten, chyba jedyny towar jaki był.
dziewięćdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Jest kalendarz adwentowy. Jaki kalendarz adwentowy ty polecasz?
Wszystkie, wszystkie.
Wszystkie?
To, kłóciliśmy się ile świń jest, proszę bardzo.
No tak.
Dwie świnki są małe, jagniątko, owca i ten.
Dwie małe świnki.
A nie wziąłem tych nakładek do niego, żeby były.
No, bo to były bez.
O, no ten były, to proszę, to jestem z nakładką.
Super. Nie no, fajne, ja nad tym zestawem myślę. No Łukasz już go posiada.
Kup, warto, bo za tą cenę warto wziąć sobie, bo to jest akurat dobra cena na ten towar.
Tak. A ten zestaw też jest całkiem sympatyczny.
Tak, one wylatują w tym roku.
No i ma, no i jeszcze sklep, no sklep to już wiadomo, must have.
Ostatnim adwentowe. Sklepu, sklepu już nie ma.
Must have.
Jak to nie, no tu jest jeszcze jest, no ale gdzie wy, na oficjalnej stronie, na oficjalnej stronie, aha, czyli już na oficjalnej stronie Lego wyprzedany.
Wyprzedany. Sold out. Muszę, był jeszcze ten, w zeszłym tygodniu sold out, muszę sprawdzić, czy dalej tak jest, czy powrócił.
Szkoda. No i tutaj mamy jeszcze zestawy właśnie Lego Technic, jest jakiś hełm jeden.
I pusty karton po Lego, jakby ktoś chciał, to również.
Tak, tradycja. Te duże zestawy oczywiście e, są opróżnione i są po prostu puste kartony, a woreczki z elementami dostaje się chyba przy kasie, tak?
W sejfie są schowane, w sejfie.
Przy kasie się dostaje.
Tak, w sejfie.
A zobaczmy, czy X-Wing ma. O, X-Wing, X-Wing ma. Chociaż tyle.
Zdziwiony z efektem, to jest potężny.
Dobra. Jest.
Ale pięćset pierwszy, jakby ktoś chciał na miejsce pięćset pierwszy.
Masz w końcu ten zestaw? Masz.
A, w paru sztukach mam.
Masz. Tak? Kurczę. Ten muszę kupić. Są klocki? Są klocki.
To, taki mały są.
Dobra. Jesteśmy w Rossmannie. No jeśli chodzi o promocję, to trochę tak średnio. Dobra, Łukasz, powiedz, co tutaj sądzisz? Jeśli chodzi no, z promocjami, to tutaj tylko mamy, mamy tylko dwa zestawy przecenione.
sześć dziewięć. Nie ma nic, kompletnie nie ma nic.
I to z dwa zestawy z serii Lego Friends, ale, ale tak to no jest średnio.
Nie ma nic.
Jesteśmy w Carrefourze. No jest trochę promocji, aczkolwiek nie ma tutaj jakoś, jakoś dużo zestawów Lego. To jest Carrefour w Galerii Krakowskiej. Twoim zdaniem, Łukasz, jest coś ciekawego?
Szczerze, jedyne to chyba te, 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 te Ninjago jakieś to trzydzieści cztery, to nieźle.
No to Ninjago. Ninjago jest, wypada całkiem, całkiem nieźle. trzydzieści cztery złote. No ten policyjny pościg za furgonetką z lodami sto dwadzieścia dziewięć złotych to ja go kupiłem za dziewięćdziesiąt złotych, więc no trochę średnio.
On chyba jest po osiem dych na necie. No, z, z czegoś sprawdzę ci to jest.
Jedziemy teraz do Kauflanda i Lidla. No i zobaczymy, co tam będzie. No mam nadzieję, że, że może uda się coś zakupić. Jesteśmy przed Kauflandem. No i zobaczymy, co znajduje się w środku. Podejrzewam... <laughs> Podejrzewam, że w środku będzie dużo, dużo fajnych zestawów i może uda się coś kupić.
Tak, starego, no to akurat powiem, że starego jakby coś było, to by można było dorwać bez najmniejszego problemu.
Dobra, idziemy.
Akurat. Idziemy.
Dobra, jesteśmy w Kauflandzie, no i trochę jest tych promocji. Przede wszystkim może zaczniemy sobie od Dodge'a. Tutaj mamy za trzysta trzydzieści dziewięć złotych, a w internecie sprawdzaliśmy, że jest za około trzysta dziewięćdziesiąt złotych, więc nie najgorzej. Idziemy dalej. No tutaj mamy fajny zestaw, furgonetka z lodami, aczkolwiek no w internecie można...
Ceny jest tańsze o wiele.
Tak.
Szkoły się dalej nie opłacają, tylko żadne promocje.
Szkoła, ale szkoła jest w ogóle średnia, umówmy się pod względem konstrukcyjnym, no.
Pamiętam, ona była ostatnio w Carrefourze na promocji.
Ta szkoła, na, ta szkoła nawet dachu nie ma.
Tak, jest słaba, ale fajne figurki ma, bo akurat te figurki są fajne, ale to...
Dobra. Tak, figurki, figurki są naprawdę fajne. Czekaj, co jeszcze omawialiśmy? A, no właśnie, bo kolega tutaj trzyma ten. To są marudery, czy jak?
Tak, Marudery Imperium w wersji tej, które wyleciały już. One w Kauflandach normalnie zalegają i to jest na...
Tutaj jest za około sto dziewięć, sto osiemdziesiąt dziewięć złotych, tak.
za sto, sto, sto osiemdziesiąt dziewięć złotych. dziewięć złotych. To można sprzedać za dwie stówki ponad. dwieście dziesięć. Nawet na ten moment to dwie dychy zarobku na jeden.
Tak, tutaj bardzo proszę, opancerzony maruder, sto osiemdziesiąt dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy.
I one w Kauflandach zalegają. Jeszcze czasem zdarzają się A A T, że są.
A ty w końcu bierzesz te trzy sztuki, czy jak to wygląda?
Biorę. Wszystkie trzy, wszystkie, wszystkie trzy biorę akurat, sprzedam je od razu.
No to widzicie. Ja się, ja się, ja jeszcze się zastanawiam.
<laughs> Najwyżej mi odda. A co sądzisz o tym smoku z tego roku?
Ale może nie dla mnie. Jedyne tak w wypadku tego. Te naklej to jest fajne.
To są naklejki.
Jedyna, to jest nadruk. Jedyne to zrobi, to jest nadruk.
Nadruk?
Jedyna dobra rzecz, która jest w setach, to są te, ale to już całość.
Uuu. No to super. No i przed chwilą sprawdzaliśmy, że jeszcze tak, tutaj turniej żywiołów sto dwadzieścia dziewięć złotych dziewięćdziesiąt groszy, a w internecie około sto czterdzieści złotych, więc naprawdę jest nie najgorzej.
Ja muszę to sprawdzić na OLX-ie. Aż, te, aż z ciekawości zobaczę, po ile to lata.
Jeszcze zobaczmy, co jest dalej. No tutaj nadal zestawy, w sumie jeden zestaw z serii LEGO Toy Story. Toy Story cztery konkretnie. Ten set swoją premierę miał, słuchajcie, w roku dwa tysiące dziewiętnastym i cały czas jest do kupienia w Kauflandzie. Więc, więc jest tutaj naprawdę trochę, trochę tych różnych zestawów. Jeszcze tak sprawdziliśmy minionki z klocków, czyli ten zestaw. No i tutaj właśnie ten set kosztuje dwieście trzydzieści dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy, a w internecie około trzysta dwadzieścia złotych, więc naprawdę opłaca się, prawda, Łukasz?
Oczywiście, ja zobaczę na OLX-ie, po ile to lata.
Więc naprawdę fajny zestaw. No i faktycznie szczęśliwe dziecko.
Szczęśliwe dziecko!
Ja dziękuję. Trzy zestawy kupił, wzi-, wykupił, trzeci jest w plecaku, wykupił wszystkie te opancerzone marudery.
Tak, trzeci w plecaku jest. Teraz pozostaje mi jeszcze inne Kauflandy w Krakowie obspołczyć i wykupisz resztę.
No, dokładnie.
<laughs>
Dokładnie, no zobaczymy, czy mu się uda sprzedać. W każdym razie przypominam, że jeden taki zestaw kosztuje sto osiemdziesiąt dziewięć złotych i dziewięćdziesiąt groszy. A teraz idziemy, słuchajcie, jeszcze do Lidla. No i w Lidlu mogą też być jakieś promocje.
Tak, będą promocje.
No zobaczymy, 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 jak to wygląda w Lidlu. Lidl jest akurat obok, więc idziemy. Jesteśmy w Lidlu i jest, jest trochę rzeczy. Mamy przede wszystkim taki zestaw z Batmana. Za ile on tutaj jest? Za pięćdziesiąt cztery złote i dziewięćdziesiąt groszy.
Yy, pięćdziesiąt. Czekaj, już ci powiem, ile tam wychodzi za to, będziemy musieli sobie wziąć ten.
Tak.
cztery, pięć, dziewięć, dziewięć, minus dwadzieścia procent.
pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt.
czterdzieści trzy złote wychodzi. A on...
Z czym? Z rabatem minus dwadzieścia.
Tak. A on na necie lata w jakiej cenie?
Możesz sprawdzić.
siedem, sześć. siedem, sześć, yy, osiem, dziewięć.
I mamy w ogóle takie fajne pudełko do sortowania klocków. Pierwszy raz coś takiego w ogóle widzę.
czterdzieści osiem złotych lata na necie.
czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem. Ile tam było?
No to się opłaca. czterdzieści trzy około.
trzy. No to się opłaca. No to ja już widzę swój cel na dzisiaj.
Fajne pudełko.
Twoje drugie pudełko mam jeszcze.
Wow. Podoba mi się to pudełeczko. Pierwszy raz coś takiego widzę.
To na pewno
A, no i tutaj jeszcze mamy pół, pudełko z Ninjago. Są też takie gablotki na minifigurki. Trochę tego jest. A, a to za ile tutaj ten lisek?
Właściwie myślę sobie. Yy, wiesz co, one wychodzą, nie wychodzi siedemdziesiąt, chyba dwa złote wychodziło za to.
Okej. I jeszcze tu jest fajny.
Więc to nie za trzymane.
Też pierwszy raz coś takiego widzę tej wielkości główkę.
Mam to, kupowałem w zeszłym roku, fajne są.
Tak, taki pojemniczek mały, fajny.
Ładne są.
Naprawdę fajny. Super, podoba mi się to. Ale trochę mało tych zestawów w sumie, jak tak teraz patrzę. Duplo jest sporo, ale tak to jest Minecraft i jeden set z Batmana.
Nie wiem, czy na Black Friday nie będzie.
O, jeszcze są książeczki, oczywiście. No, trochę, trochę te... A, jeszcze jest Lego Creator i Friends. Takie właśnie zestawy. Dobra. O, jeszcze jest kubeczek i <laughs> jakiś, no, takie talerzyk, miska, nazwijmy to. Proszę się pochwalić, co udało się kupić.
Trzy. Yy, udało się kupić trzy sztuki tego pięknego setu, który można ładnie sprzedać teraz już na necie, bo z większego problemu wyleciał on do sprzedaży i ludzie go co zabawne kupują i tylko właśnie kupują dla tego jednego gościa, co jest, ale to altruisty.
Tak. No, minifigurka, minifigurka jest świetna naprawdę. No, Łukasz kupił właśnie, tak jak już wcześniej e, mówiliśmy, trzy sztuki tego zestawu.
Ja, to mnie powiem. I to naj-, jeszcze, i to jest hit jeszcze, bo w Kauflandzie macie tą promocję taką, że dają wam karteczki z drapki.
A, dokładnie.
I co w drapce wygrałem? Jakiś super magne-, magnesik super z literką, którą mogłem sobie, czekać, muszę kluczy przykleję, z literką B.
Ma- magnes. Super, no niesamowite, niesamowite.
Super, no jest to niesamowity artykuł po prostu. Tak naprawdę, zgadzam się po całości, co, jak to wygląda. Więc e, co, na pewno na święta to zejdzie mi.
Jest tego trochę, jest, jest, jest.
Na święta to bez najmniejszego problemu wypchnę ten to cudo. Więc...
No w sumie mamy listopad, kurczę, no, no.
I zaraz to będą ludzie kupować, więc to akurat się cieszę na maksa z tego, że to jest, że to mam kupione dla...
No i jeszcze kupiłeś tutaj motocykle.
No, to kupiłem sobie. Minecraft się nie opylało, bo na Minecraftu głównie się napaliłem w tym, w, w, w Lidlu, ale nie, było sześć złotych drożej, więc olałem to.
One nie wychodziły dobrze? Dobra. No to to właśnie zakupił Łukasz.
Biorę taniej. Nieźle.
Nieźle.
Muszę, muszę inne Kaufland jeszcze odwiedzić w Krakowie i wykupić zatowarowanie tego zestawu.
<laughs> A teraz na chwilę przeniesiemy się do mojego pokoju i pokażę wam, co dzisiaj udało mi się zakupić. Nie śmiej się. <laughs> Dobra, przede wszystkim udało się zakupić pojemnik, w którym możemy przechowywać chociażby klocki Lego. Ten pojemnik imituje główkę minifigurki Lego. Generalnie pierwszy raz spotykam się z główką minifigurki Lego tej wielkości, ponieważ wcześniej spotykałem się z większymi tego typu pojemnikami na chociażby właśnie klocki Lego, a tutaj mamy po prostu taką mniejszą główkę minifigurki Lego. Cena tego pojemnika wynosi trzydzieści złotych, ale po odjęciu rabatu minus dwadzieścia procent zapłaciliśmy za ten pojemnik dwadzieścia cztery złote. I udało mi się również zakupić zestaw przedstawiający motocyklowy pościg Batmana i Seliny Kyle z serii Lego D C Super Heroes. Szczerze mówiąc, to nie sądziłem, że zakupię ten zestaw z uwagi na fakt, że po prostu ten set nie podoba mi się za bardzo pod względem konstrukcyjnym. Pod względem konstrukcyjnym w tym zestawie podoba mi się jedynie Bat-sygnał, natomiast minifigurki w tym zestawie są naprawdę świetne. Warto dodać, że element od Bat-sygnału świeci się w ciemności. Zestaw ten składa się ze stu czterdziestu dziewięciu elementów, swoją premierę miał w trakcie bieżącego roku, a jego cena katalogowa wynosi siedemdziesiąt złotych. Ten zestaw kosztował w sklepie około pięćdziesiąt pięć złotych, ale po odjęciu rabatów w wysokości minus dwadzieścia procent zapłaciłem ostatecznie za ten zestaw około czterdzieści cztery złote. Więc głównym argumentem, który stał za zakupem tego zestawu, była po prostu bardzo dobra cena. W sumie jak tak teraz przyjrzałem się temu zestawowi, to to pudełko jest lekko pogniecione, ale nic nie szkodzi.
No to mamy nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę pod tym materiałem oraz o zasubskrybowaniu zarówno mojego kanału, jak i kanału Łukasza.
Dokładnie.
No trochę, trochę naprawdę kupiliśmy, zwłaszcza Łukasz.
Nie, obkupiliśmy, akurat obkupiliśmy się, bo to, to jest akurat fajny strzał.
Tak, naprawdę, naprawdę udało się.
To jest, to jest dobre.
Koniecznie dajcie znać w sekcji komentarzy, czy wy też kupiliście ostatnio jakieś zestawy Lego. A dzisiaj przypinam serduszko osobom, które w sekcji komentarzy napiszą cebula.
Cebula. O, to będzie dobre.
Dokładnie, dokładnie. Cebula. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się. Cześć!
Na razie, pa, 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 pa.
Żegnamy się, pa pa.